Siemaneczko, jestem VanderPlacek, to jest Krwiożercze Odludzie, odcinek drugi. A więc tak, od kolejnego odcinku się wiele nie zmieniło właściwie. Ja właściwie nic nie zrobiłem, Tahuki... No, Tahuki się trochę akurat rozbudował. Ale tak. I nie raczej niezbyt, ale gdzie jest domek Ktośka? No i co, bitches? Więc tak, na serwerze jest jakiś poważny griefer, że oczywiście któryś z adminów, że bierze jakieś TNT sobie z game moda, rozkłada po całej mapie, właściwie pod mapą i robi po prostu kabum, no nie? Jeszcze nie wiem, kto to jest, ale myślimy. Już dwa razy zrobił taki ogromny kanion poprzez mapy, ja już oczywiście to musiałem sprzątać, gdyż inni byli za leniwi. No tak, wieża dyrtowa to sweet. No to co, już dwa razy sprzątałem ten kanion, ale domku ktoś, no nie dało nam się odzyskać. Smutno jest nam. Smutno. No. LOL. Tahuki? What the fuck? AFK jest. To nie mógł być on. Ej, był AFK, był tam, jest tutaj. Meteor! A naprawdę to jest... Nie, teraz już nie jest AFK. Dziwka, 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 dziwka. Tak grasz? Co? Tahuki? O fuck, nie mam strzał! <laughs> Jaki fail! Dwie. Kurde. Okej. O kurde. Łada! Ej no, o co tu chodzi? Ej no. Masz game moda. Ej no, co to ma być? Strzała przeleciała przez ciebie. Okej. To było dziwne. I czekajcie, mam dirt? Nie mam dirtu. Kurde, ale kurczę, nie mogę wziąć tych strzał. Mam już tylko cztery.
LOL, LOL, Cysław! Jaki cheater! Masz pożyczyć strzały? LOL! Ja pier papier. Mam Infinity. No to pożycz. No to pożycz. Kurde. Cheater. No kurwa mać. Miałeś 40. A, tak, to Tahuki lata, wiecie czemu? Bo ma flyhacka. Wgrał sobie flyhacka, bo jest leniwy. Tak, leniwy Tahuki. A, w skrzyni. Mogę. Eku sobie założę, to sobie ustawię. Tak, trochę nieogarnięty odcinek będzie, ale takie są najlepsze, prawda? Gdzie? A tutaj jest łuk. To sobie wezmę go tutaj. LOL! <laughs> Jaki troll! No! Idę po dyrta. No nie, no. No kurde, nie kurde! O, jaki troll! ZW. No. Ja z nim nie wytrzymam, no. Okej. Ustawmy sobie. Tum, pum, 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 pum. What the? What the fuck? What the? LOL! What the fuck? My dead Ryan upon... What the fuck? No kurde, jaki troll. Dobrze się levela nie traci. Sorka.
Skoro Tahuki tak chce grać... Straciłem zbroję. Fuck. Ale idiota. Właśnie, żelazo mi prawie się kończy. Ile mam żelaza? Tyle, kurde. Dobra. Mieczyk biorę tutaj, łuczek biorę tutaj. Strzały są, to jest najważniejsze. Na tego trolla. No, ale to było dziwne. Takie coś chyba potrafi tylko admin. Znaczy taki główny admin. Czyli Ktosiek. Chyba. To naprawdę było bardzo dziwne. Ale nagrałem to, jej. Tahuki. Skoro... Kurde, jak on to robi? Ten jego flyhack mu do... <laughs> Kurde. No jaki cheater! Gdzie ja mam zdechnąć? O, nie zdechłem. Skoro tak, Tahuki. Skoro tak, Tahuki. <laughs> Jaki cheater! Ja nie mogę! Bek. Jaki cheater? Ja pierniczę! Lol, Cysław. Ja nie mogę. Gdzie jest mój diaksowy kilof? A, tutaj leży. A mam... No daj mi podnieść. Łada! Ej, o co tu chodzi? Ja się go boję. <laughs> No. Dobra. Pyk, pyk, kurde, pyk, kurde. On mi tutaj zaraz wleci. Kurde! Ja nie mogę! <laughs> Się nie mogę ogarnąć. Ja muszę się trochę ogarnąć, w sensie, że zbieram moje wszystkie rzeczy. Tak, tylko mądry Wander. A, tam jest pipa. <laughs> Ja pitole. Kurde, się w ogóle ubiorę, bo zaraz dednę. Jak? Ej, to jest cheater! To jest niemożliwe, że można tak kogoś trafić. A tak, a właśnie, tutaj zrobimy sobie skrzyneczki. Ej, no. Ogarnij się! Kurna.
A ty mendo społeczna. <laughs> Tak, co? Jaki cheater! Ja pitole. No spier papier. No drzwi mi zarąbał. Jaka menda społeczna, kurde, paździoch. Moje rzeczy tak czy siak biorę. Ja pitole. Tu bierzemy mieczyk. Tu bierzemy kilof, tu bierzemy łuczek. Okej. Ja nie mogę. No kurde mać. No. <laughs> Gdzie jest moja furtka? Tutaj jest. Zaraz ten wyskoczy. Zmienił zdanie. Uhu. A, schody, kurde, schodek. O nie, ja mam schodek. Jej! <laughs> Ale troll. Jup. Jup. What? A nie, to wieża. LOL! <laughs> Ja... O, tablet mi pika. Zaraz padnę, ja się muszę... Ja idę do schronu. Nie ma buta. <laughs> Ja muszę przeżyć. Jaki troleks. Ja pitole. <laughs> Wojna z Tahukim, kurde. No, uwaga. Bitches, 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 bitches. Yeah. Kurde, nagrałem już 11 minut. <laughs> I tylko się bije z Tahukim. Okej, wolno, chłopaki. Pachy mu się pocą. Chłopaki, widzowie znaczy kochani, wolniej. Wolniej, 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 jeszcze wolniej. Nie widzę go, nawet jego niku. Jaki? Ale te emocje. <laughs> What? LOL! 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 What the? LOLu! Trollu! <laughs> Trollu! Ej, ile on ma HP? Kurde! Ile on ma HP?
Oj. Jaki troll! Nie, to cheater jest! Oj. Gdzie są moje rzeczy? A. O właśnie, muszę... No tak, muszę sobie zenchantować trochę. Buty mi padły. Jo. Czekaj. Ty. A, huki, na, a, g, na. Ej, no trollu. Jaki troll! Yeah. <laughs> Ja spaliłem się. <clears throat> Kurczę, zapomniałam o możliwości enchantowania sobie zbroi. To zenchantuję sobie niedługo. O, fuck, pająki. Ej, moja zbroja padła cała. Ej! Lolu! No jaki idiota. Straciłem przez siebie już dwie zbroje, Tahuki, wiedz o tym. Ja muszę pójść niedługo do jaskini. Aaaa! <laughs> Ja pitole, Mariole. Tak. Tahuki. A, tamty, ty tylko. Siemka. Gdzie jest mój łuk? Lol, ile rzeczy straciłem. Ej, gdzie one są? Czekaj, połowę kół nie mam. No kurwa mać. Ja tracę cierpliwość. By ack. Gdyby nie ten flyhack, to byśmy sobie poradzili, prawda? Ej, no zobaczcie, co, nie wiem, co jeszcze miałem. Leży poza domem. Aha. Aha. Okej, zobaczę, pójdę sobie po to. No i dwie drzwi wstawiłem. A, jest, spoko. Jej! <laughs> Boing. Noż kurde, muszę nurkować przez tą pipę. Ech.
Gdzieś coś tu jeszcze jest? Chyba już nic. O, agent! Zabiję! Jeżeli nie przeżyję. Jej, przeżyłem. A tam gdzieś był ten. A, tutaj jest. Sweet. Ej, to nie mój łuk, <laughs> nieważne. Gdzieś tutaj był jeszcze pan zbroja. Znalazłem pana zbroja. Tylko że trampki mi padły. No cóż. Szybko! O, <laughs> zapomniałem. Fiu. Fiu. <laughs> Jaki snajper! Kurde. Aaaa, ty flipo! LOL! Ale on to szybko wystrzeliwuje. Yeah! Ale go jedziemy, kochani. Ja uciekam, uciekam! Yeah! <laughs> Jaki śmiech! <laughs> Ja! O, cześć zombiak. O nie. <laughs> Zombie go zabił. Brawo. No. Weź, nie lataj. Będzie fair. Okej. Jaki trolec. O nie, widzę te strzały, widzę Trolexa. Nagrywam white. Co? XD. <laughs> Jaraj się, Tahuki. <clears throat> Jaraj się. Nie wiem, czemu, ale Tahuki kojarzy mi się z psem. <laughs> Mądry, prawda? Jop. Hop. Opa, Gangnam Style. Jesteśmy grifferami. Tak w ogóle chciałam w tym odcinku zrobić wieżę. No ale, no cóż, no Tahuki, no wiesz, no nie pozwolił mi, no wiesz, no wiesz, no.
O kurde, ale żebym się spocił. <laughs> No nie lataj. Nie lataj. Beack. Trollowata wojna z ten. Panem Tahukiem, chyba taki będzie tytuł. No ja pi... Nie! <laughs> Mendo! Nie lataj! Kurde. Ot jaka menda. Og. Og? Co to jest og? Ogarnij się? No nie lataj! <laughs> Będzie fair. On teraz nie wie, gdzie ja jestem. Chyba że właśnie wiedzie się tej lata. Jezu, ale ze stronę. Wait. What? LOL. Kurwa. LOL, ten. <laughs> Wypikam to. <clears throat> Back. Okej, a to co? Ja idę kończyć odcinek. Tahuki też. A, i zwykły łuk. LOL, ale... Okej. Okej. <clears throat> Teraz wiecie, co robimy? Idziemy sobie tutaj. Jeden. Nie wiem, czy on to widzi. Chyba nie. A, widzi to, kurde. <laughs> Ja to sobie naprawię. Nie, czekajcie, mam dirt? Nie, no ja cheatować nie chcę, idę po dirta. O, tak. Ja to na... Fuck. <laughs> Ja tego... O, fuck. Tak, to akurat jest ten. Jest wyjątek, gdyż drzwi zniszczyłem sam. Pik. O. Pik. Yeah. Pik. Yeah. No to co, chyba już żadnych strat nie poniosłem, prawda? Drzwi porzucamy. A. Czekaj, gdzie jest ten troll? Bo ja... <laughs> On nie widzi chyba, że ja mam game moda. <laughs> Nie. Czekaj.
Ej! <laughs> Dobry! <laughs> Jaki troll! Dobra. <clears throat> Kończymy ten odcinek. Mówi VanderPlacek. Grał ze mną TahukiPlay. Tam są chyba moje. O nie. Jeżeli tutaj... Nie, niemożliwe. O fuck. Nie, chyba nie mam wszystko. Nie, nie wiem, czy mam wszystko. Nie, no tu na pewno nie wpadło. Okej, mówi... O kurde, jaki długi odcinek. <laughs> Tutaj leżą. Mówi VanderPlacek. To był serwer Krwiożercze Odludzie. Grał ze mną TahukiPlay, jakby co link macie w opisie. O nie. No i co? Siemka, ziomki. Do kolejnego odcinka. Cześć.